Dzień dobry. Dzisiaj w naszym spotkaniu zajmiemy się problemem skontrum. Żeby przeprowadzić skontrum, należy mieć wprowadzone do systemu M A K Plus wszystkie książki oraz należy mieć nadane odpowiednie uprawnienia. Jeżeli o to zadbaliśmy, możemy przystąpić do samego przeprowadzania skontrum. Zapraszam. W systemie M A K Plus wchodzimy do modułu skontrum, gdzie widzimy wcześniej przeprowadzane skontra. Aby rozpocząć nowe skontrum, dodajemy nowe skontrum poprzez przycisk. Przyciski zamknij skontrum i usuń skontrum dostępne są tylko dla osób, które mają odpowiednie uprawnienia. Dodajemy nowe skontrum. Musimy sobie ustalić, kto i kiedy będzie to skontrum przeprowadzał. Datę rozpoczęcia skontrum możemy sobie ustalić od razu, ale daty te i tak samo jak inne ustawienia możemy zmieniać w czasie trwania skontrum albo po zakończeniu skontrum. Wpisujemy, możemy wpisywać nazwiska, możemy również wpisywać sobie na razie różne inne znaki. Ważne, żeby było tylko pokazane, co się wpisuje. Osoba wykonująca to najczęściej jest przewodnicząca komisji. Zapisujemy skontrum, czy chcemy utworzyć skontrum? Tak, decydujemy się na zapisanie. Pierwszą rzeczą, którą musimy ustalić, to jest to, kiedy, gdzie, na jakich książkach to skontrum jest zrobione. Wybieramy sobie, wybieramy sobie lokalizację, gdzie będziemy przeprowadzać skontrum, wybieramy sobie dział, jeżeli mamy przypisane działy, i wybieramy sobie księgę inwentarzową, na której przeprowadzamy skontrum. Następnie należy zaznaczyć wszystkie statusy, które tutaj mamy po, pod spodem dodane, żeby one zostały dołączone do skontrum. Po zaznaczeniu wszystkich statusów klikamy sobie dodaj egzemplarze. W tym momencie skontrum nam, książki nam zostaną dodane do skontrum. W tym momencie zapisujemy tak zwany stan początkowy skontrum, który będzie, który będzie nam od tej pory liczony. Czyli jeżeli po tym momencie oddamy jakąś książkę, książka w skontrum dalej będzie widoczna jako wypożyczona. Jako wypożyczona. E, czyli możemy oddawać książki. E, poniżej tutaj e, mamy zaznaczony numer inwentarzowy. Ten numer inwentarzowy służy nam do tego, żeby dodać jakąś książkę w momencie, e, kiedy tej książki, znajdziemy książkę na półce, książkę, której nie było do tej pory w naszej, w naszej bazie. Może być tak w sytuacji, kiedy książka była, była w innej lokalizacji lub w momencie, kiedy książkę dopisaliśmy już po rozpoczęciu skontrum. Wtedy dodajemy tą książkę poprzez ten przycisk, wpisując odpowiedni numer inwentarzowy i tą książkę musimy dalej wczytać.
Moduł Skontrum składa się z następujących elementów. Po prawej stronie mamy tutaj podsumowanie według statusów, gdzie wy, wy, pokazane jest, jakie statusy występują w naszej, w naszej księdze inwentarzowej. To jest bardzo dobre miejsce, żeby sprawdzić sobie książki, które, których nie możemy znaleźć. Może się okazać, że książka, która jest niewyszukiwalna w, dla nas w systemie wypożyczalni, ma nadany jakiś dziwny status, którego do tej pory nie mogliśmy znaleźć, przez co, przez co nie, mogli, nie była dla nas znajdowalna. Także moduł Skontrum może być użyty w dowolnym momencie, żeby sprawdzić, jak, jak nasze zbiory wyglądają. Kolejne miejsce to mamy podsumowanie według miejsca. Tu mamy rozpisane, ile książek jest w bibliotece, ile jest na zewnątrz, ile jest ubytkowanych. I kolejne miejsce, które jest bardzo ważne, to jest filtrowanie według stanów. Gdy damy sobie przycisk aktualizuj, zobaczymy, jakie są obecne stany naszych, naszego księgozbioru, który chcemy badać. Status nieznaleziony to są wszystkie książki, które powinniśmy odnaleźć na półce. Status wypożyczenie to są książki, które zostały wypożyczone, ubytki, które są ubytkowane, ale trzeba nadmienić, że to są tylko ubytki, które były ubytkowane w systemie M A K plus. Naszym zadaniem w czasie skontrum będzie zrobienie z książek nieznalezionych książkami na półce. To jest nasze zadanie, które musimy wykonać w czasie, w czasie naszego skontrum. Poniżej mamy regały i półki. Regały i półki mogą nam służyć do oznaczenia książek, żebyśmy je mogli później łatwiej znaleźć w sytuacji, gdy będziemy ich szukać po jakimś czasie. Można sobie, naj, najlepszą, najlepszą rozwiązaniem jest nazywanie tych półek numerycznie, ponieważ wtedy możemy wykorzystać te regały w kolejnym skontrum, w kolejnej filii, ponieważ te nazwy regałów widoczne są we wszystkich skontrach, które będziemy przeprowadzać w naszej instancji. Można też, jeżeli ktoś by bardzo chciał, można sobie rozpisywać też te półki, te, te regały półki na konkretne półki, czyli nazwać na przykład regał pierwszy, półka pierwsza. To już jest zależne od Was. Ważne jest na przykład, żeby sobie też dawać specjalne oznaczenia na półkach. Możemy sobie dawać na przykład poprzednie braki względne, zaznaczyć sobie, poprzednie braki względne do, do skontrum. Możemy sobie nazwa-, nazwać książce regały stare wypożyczenia w sytuacji, gdy mamy jeszcze wypożyczenia, które nie były ewidencjonowane w systemie M A K plus. Możemy sobie nazwać regał w zamian za. Wtedy mamy książki, które są już przygotowane do ubytkowania, ponieważ czytelnicy je zagubili, ale których jeszcze nie zubytkowaliśmy. Możemy sobie też nazwać regał książki przygotowane do ubytkowania. To jest o tyle ważne, że później te książki będziemy mogli w bardzo łatwy sposób przenieść do magazynu i jednym kliknięciem czy dwoma kliknięciami je zubytkować, ale o tym będzie za chwilę.
Gdy mamy wybrane, wybrane książki, tutaj po prawej stronie mamy jeszcze coś takiego jak e, filtrowanie. Możemy sobie zaznaczyć, żeby nam pokazał aktualnie tylko książki, które nas interesują. Czyli na przykład zaznaczając sobie tylko kwadracik koło wypożyczania, e, klikając zastosuj, pokazujemy tylko książki w wypożyczeniu. Tutaj na dole teraz nam się pokazuje książki w wypożyczeniu. W tym miejscu mamy rzeczy takie jak znane już z magazynu czy z katalogu, czyli możemy sobie pokazać jakąś ilość wyników na stronie. Możemy sobie też tutaj sortować i pokazywać różne rzeczy. Na tej liście może się rzucić w oczy to, że po pierwsze nie widać tytułu i autora, po drugie mamy też okna wyboru. Jeżeli by się zdarzyło, że książka, która jest w systemie widoczna jako wypożyczenie, znalazła się u nas w wypożyczeniu, znalazła się u nas na półce, możemy sobie zmienić jej status na, na, na półce. Wtedy książka nie będzie brana pod uwagę jako książka będąca w wypożyczeniu. Wybierając tutaj zmianę stanu, na dole musimy kliknąć przycisk zapisz. Wtedy pojawią nam się odpowiednie zapisy. Z pozostałych przycisków, które mamy, zamykanie skontrum e, zamyka nam ostatecznie skontrum, dlatego należy uważać z zamknięciem skontrum. Po zamknięciu skontrum będziemy mieli tylko do wyboru opcję drukuj braki względne i drukuj braki bezwzględne. Czyli opcji tej należy używać, w ko-, kiedy już jesteśmy pewni, że wszystko w skontrum wyszło prawidłowo. Opcja usuń ze skontrum pozwala nam e, na usuwanie książek, e, na usuwanie książek, które niepotrzebnie trafiły do skontrum. Jeśli okaże się, że jakaś książka trafiła tutaj, albo jeżeli w naszej księdze inwentarzowej znajdują się na przykład wydawnictwa ciągłe, które powinny być w innym, w innej księdze inwentarzowej, zaznaczamy sobie taką książkę po prawej stronie, klikamy usuń ze skontrum, wtedy dana książka zostanie ze skontrum usunięta. Zapisanie to mieliśmy już wcześniej pokazane. Oznacz braki. Oznacz braki powoduje nam, kliknięcie na przycisk oznacz braki powoduje nam oznaczenie braków i każdy wtedy, w tym momencie każda książka, która ma status nieznaleziony, zostanie brakiem względnym, a każda książka, która do tej pory miała status brak względny, zostanie brakiem bezwzględnym. Drukuj dokumenty. Tutaj są zdefiniowane wcześniej dokumenty przykładowe, które można wykorzystać w naszym skontrum. Drukuj braki względne i drukuj braki bezwzględne to oczywiście są odpowiednie listy, które drukujemy na zakończenie skontrum. Kolejna opcja, dodaj do koszyka, powoduje nam, że z książkami, które mamy wyświetlone na tej liście, przenosimy się do koszyka w magazynie. Jest to bardzo dobra opcja, jeżeli mamy na końcu na przykład znalezionych książek, kilka nie, nieznalezionych kilkanaście, kilkadziesiąt książek, które chcemy jeszcze szukać na półkach. Wtedy przechodzimy sobie do magazynu. W magazynie pokazujemy sobie drukuj koszyk. Wtedy nam się pokazuje lista, którą chcemy wydrukować i z tą listą możemy sobie chodzić między półkami i spokojnie możemy sobie tych książek szukać.
To jest też bardzo dobra opcja, że jeżeli będziemy mieli braki bezwzględne już na końcu Skontrum, możemy z tymi brakami względnymi pokazać się w tym miejscu i w koszyku możemy je od razu zubytkować. O ubytkowaniu będzie kolejny film, także na razie o tym nie mówimy więcej. Co dalej? Żeby zacząć wczytywać kody kreskowe, żeby zacząć sobie już wpisywać, przechodzimy na operację wczytywanie kodów i w tym momencie będziemy mogli sobie wczytywać nasze kody. Jeszcze sobie spróbujemy wziąć jakąś numer książki, żeby go skopiować, żebyśmy mieli, zobaczyli, jak wygląda Skontrum, jak to wygląda wczytywanie. Wchodzimy na wczytywanie kodów. W tym momencie, jak jesteśmy na wczytywaniu kodów, jeżeli korzystamy z regałów, możemy sobie wybrać odpowiedni regał. I tutaj klikając na to pole możemy albo wpisać ręcznie, albo sczytać czytnikiem kodów kreskowych kod, interesujący nas kod kreskowy. Wtedy nasza książka zostanie wyszukana. W tym momencie, jeżeli wszystko było poprawnie, zostało nam pokazane, że kod został wczytany pomyślnie, akurat z uwagami, ponieważ pokazało nam, że wypożyczenie zostało znalezione na półce. Wczytując kolejne kody, możemy się natknąć na różne błędy. E, najczęstsze błędy to są właśnie wypożyczenia na półce oraz czasami mogą się zdarzyć ubytki na półce. E, dosyć często zdarza się, że czy kod zostaje wczytany dwa razy. Jest to związane z, związane z czułością czytnika, którym, którego używamy i wtedy dany kod może się powtórzyć. Przy pierwszych dwóch wystąpieniach, czy przy pierwszych kilku wystąpieniach można sprawdzić na liście, czy te książki się rzeczywiście powtarzają. Jeżeli wszystko jest poprawnie, ten błąd podwójnego wczytania należy, można ignorować. Może się nam zdarzyć sytuacja, że książka nie zostanie w ogóle znaleziona. Można powiedzieć, że po czytaniu kodu pokaże nam się komunikat, że kod jest niewłaściwy. Wtedy spróbujmy ręcznie wpisać w to miejsce numer inwentarzowy książki. Jeżeli się nie znajdzie, znaczy, że książka mogła nie zostać dodana w ogóle do, do Skontrum i wtedy należy przejść do magazynu i znaleźć odpowiednią książkę i zobaczyć, dlaczego tak się dzieje. Jeżeli mamy wybrany, jeżeli mamy wybrany jakiś regał, w tym miejscu pokazuje się nam, ile do danego regału sczytaliśmy książek, czyli można tego użyć jako taki podręczny licznik sczytanych książek. Jeżeli byśmy nie używali, nie używali regałów lub jeżeli sczytywałoby więcej zespołów niż, niż jeden, to wtedy możemy sobie taką, taką ilość książek sprawdzać poprzez filtrowanie stanów, gdzie jak damy aktualizuj, pokaże nam, ile, ile aktualnie sczytaliśmy kodów.
Mamy wypożyczenie na półce jeden, akurat to, co nam się pokazało. Po sczytaniu wszystkich książek przechodzimy do sprawdzania. Tak jak pokazywałem, że przechodzimy z tymi książkami do magazynu, drukujemy i wtedy sobie szukamy jeszcze po półkach. Jeżeli już mamy wszystkie książki znalezione i jeżeli już mamy wszystko ustalone, wtedy oznaczamy sobie puste numery. Wchodząc na puste numery, pokazuje nam się ostatni numer inwentarzowy. Należy go dokładnie sprawdzić, bo czasami może się okazać, że w systemie mamy jakąś książkę, która została źle wpisana i się okaże, że mamy zamiast siedemnaście tysięcy osiemdziesiąt trzy jakąś książkę, która była wpisana z numerem sto siedemdziesiąt tysięcy. Wtedy nam pokaże niewłaściwe informacje. Jeżeli numer się zgadza, klikamy sobie aktualizuj. W tym momencie system przelicza nam, ile jest numerów, które nie mają żadnego wpisu, czyli ile jest tak zwanych pustych numerów. Ta liczba, która się pokaże, jeżeli dodamy ją do egzemplarzy zubytkowanych, których mamy tutaj, powinna nam dać ostatni numer ubytku, jaki mamy, czyli cztery tysiące dziewięćset trzydzieści cztery plus tysiąc siedemset sześćdziesiąt dwa powinien nam dać ostatni numer ubytku. Jeżeli to się zgadza, dajemy dodaj egzemplarze. Wtedy wszystkie te książki zostają oznaczone w skontrum e, jako ubytki. To, ta operacja chwilę potrwa, bo to chwilę, za, za chwilę zajmuje. E, lista egzemplarzy, które mamy zubytkowane, znajdą się tutaj. Znajdą się w tym miejscu. E, po tej operacji możemy sobie przechodzić do oznaczania braków, możemy sobie przechodzić do, do drukowania dokumentów i do wypełniania, e, do wypełniania list. To by było na tyle, jeśli chodzi o nasze skontrum. E, można by się jeszcze rozwodzić i pewnie w osobnych filmach będziemy bardziej opowiadać o tym, czy lepszy jest czytnik e, przewodowy, czy lepszy jest czytnik bezprzewodowy. Z takich ciekawszych e, rzeczy, które, które można by w tym momencie powiedzieć, to są kable U S B długometrowe, które zostały użyte do skontrum. To jest także metoda skontrów, e, przeprowadzania skontrów za pomocą smartfonów. E, jeżeli będziecie zainteresowani takimi metodami, e, opowiem o tym w osobnym filmie. Dziękuję bardzo. Do usłyszenia.